Pendolino sunęło przez zazielenione wiosennie pola i lasy, przez senne miasteczka i małe osady. Rzeczywistość przesuwająca się za panoramicznymi oknami do złudzenia przypominała fragment filmu. Drzewa w oddali wyginane wiatrem, statko pełnych gracji saren pośrodku pola, samochody czekające na przejeździe wydawały się nierealne. Natomiast wewnątrz wszystko było banalne. Niewygodny, choć lotniczy fotel i za mało miejsca na nogi, bo siedziała przy stoliku z dwiema innymi osobami. Na skraj krzyku doprowadzał Jaśminę irytująco mocny zapach środka czyszczącego, wymieszany z wonią tysięcy drobinek kurzu. Wszystko ją swędziało, a najbardziej lewy łokieć. Czuła też zbliżający się dobrze znany ból w skroniach. Przymknęła oczy, co mogło jeszcze uratować ją przed migreną. Spróbowała też po raz kolejny się zrelaksować. Obiektywnie rzecz biorąc, w pociągu było komfortowo, bez tłoku, płaczących dzieciaków czy krzykliwych nastolatków. Podróż mogła okazać się przyjemna. Być może wszystko ułoży się sympatycznie, cała reszta jej życia. Hipotetyczne 30-40 lat, które statystycznie rzecz biorąc przypadały na trzydziestoparolatkę, prawie czterdziestkę, jak przypomniała sobie z brutalną szczerością. Kończę właśnie czytać dla Państwa książkę zatytułowaną Miłość na wybojach Agi Szczepańskiej. Bardzo ciekawa książka o młodej, trzydziestoparo, prawie czterdziestoletniej dziewczynie, w której życiu nagle wszystko się wywraca i zmienia.